Patrzcie, widzicie? Taki akcent niebieskawy jest z tej strony. Nową lampkę sobie sprawiłem. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Słuchajcie, w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles dwa na moim kanale. No i mam nadzieję, że lampka będzie, będzie się podobać. Zawsze to jakieś urozmaicenie, zawsze chciałem mieć taki, taki akcent e, kolorystyczny, czy to w tle, czy to właśnie bezpośrednio na mnie. Jeszcze będę testował ustawienie tej lampki, e, także możecie też dać znać jakieś sugestie, bo mogę eksperymentować, bo jest to lampka R G B, więc mogę ustawić kolor czerwony, mogę ustawić kolor, no w sumie mogę dowolny kolor ustawić, <laughs> skoro to lampka R G B. Także na pewno będę z tym eksperymentował. Możecie dać swoje propozycje kolorów w komentarzu. A my, słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie dwie, może trzy gry, zobaczymy, chociaż akurat do porównania lepiej by mi było zagrać dwie gry. Zagramy sobie tą strategią, którą gram zawsze, z tym, że tym razem zagramy pierwszą grę Ezili, a drugą grę zagramy skinem do Ezili. I zobaczymy, czym te dwie jednostki się różnią, ponieważ jak już wspominałem wiele razy, ale dalej nie każdy z was to wie, bo często mnie o to pytacie. Bloons Tower Defense Battles dwa jest ym, taką częścią Bloonsów, w której jest różnica pomiędzy postacią normalną, bez skina, a postacią ze skinem. Także skin daje, ja pamiętam kiedyś powieliłem takie e, głupstwo. E, na początku filmu mówiłem, że, znaczy na początku ogólnie jak ta gra wychodziła, mówiłem, że nie ma różnicy między skillem a, em, a faktycznie a, a zwykłym bohaterem, natomiast różnica jest, różnica jest e, i o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Także sobie po prostu zagramy raz zwykłą Ezili, a potem Ezili ze skinem, ponieważ mam dostęp do obu bohaterów. No i poczytamy sobie, czym się różnią poszczególne ulepszenia. Wiadomo, nie porównamy w ten sposób wszystkich tierów, bo raczej jest mała szansa, że ja dotrwam do momentu, no żeby porównać wszystkie tiery, wszystkie poziomy bohaterów, to musiałbym zagrać dwie gry, gdzie mój bohater wbije dwudziesty poziom, bo tyle, tyle taki poziom maksymalnie może osiągnąć, co wydaje mi się praktycznie niemożliwe, bo ja nie wiem, czy ja w swojej, w cudzysłowiu, karierze kiedykolwiek wbiłem dwudziesty poziom na bohaterze w tej części Bloonsów. Chyba nie. I co warto zaznaczyć, oczywiście kwestia, jeśli chodzi o skiny i nie skiny, nie tyczy się Bloons Tower Defense sześć, także tutaj to szczególnie może być mylące, tak jak mówię, dużo osób mnie o to pyta, jaka jest różnica w grze ze skillem, ze skinem, a jaka bez skina, więc dzisiaj sobie właśnie to porównamy. Więc tak, pierwszy poziom, no to mamy tutaj opis, że po prostu no to taki klasyczny opis, to w sumie niewiele się zmienia. Na drugim poziomie mamy zwiększony atak range. Z tego co się orientuję, na y, skinie jest tak samo, czyli na drugim poziomie również mamy zwiększony atak range. Tak naprawdę, jeżeli mnie zapytacie, to główne różnice pomiędzy skill, y, skinem a nie skinem są w skillach. Główne różnice są w skillach, tak na przykład jest w przypadku Pata, który na pierwszym poziomie, który na pierwszym skillu, czyli skillu, który odblokowuje na trzecim poziomie. Jeżeli jest to śnieżny pad, to wzmacnia małpki zamrażające. Natomiast jeżeli jest to zwykły, które są naokoło pata, natomiast jeżeli jest to zwykły pad, to dodaje plus jeden do damage'a do jakiejkolwiek jednostce, która jest w, w pobliżu pata. No i zapytacie, jaki to ma sens, żeby grać w takim razie śnieżnym patem. Śnieżny pad poza zwiększeniem chyba damage'a zamrażających małpek jeszcze zwiększa ich speed attack, więc de facto boost jest większy, ale nie działa na każdą małpkę, więc to jakby jest taki, e, powiedzmy taki koszt korzystania z, z, lepszego, z lepszego boosta. Okej, e, mamy skill na trzecim poziomie Ezili, znaczy jeszcze go nie mamy, ale możemy już przeczytać, co będzie robił. E, jest to Heartstopper, nie wiem, jak to przetłumaczyć, zatrzymywacz serc, <laughs> coś takiego, no tak by się to tłumaczyło dosłownie. E, I tutaj mamy opis, że e, powstrzymuje e, wszystkie regrowy from happening, czyli e, jeżeli jakieś ban... to jest, generalnie to działa tak samo jak środkowy upgrade, pierwszy środkowy upgrade Monkey Village, czyli jeżeli mam jakieś regrowy na ekranie, to one po prostu nie działają, ten efekt regrow nie działa. I dodatkowo tutaj jest bardzo ważne i mam wrażenie, że sporo osób o tym zapomina, ja sam o tym długo zapominałem. Może, <laughs> może myślę, że sporo osób o tym zapomina, bo ja sam o tym zapominałem. A mianowicie e, ten skill osłabia e, balony purple, baro, balony fioletowe, ponieważ tak jak widzicie, e, na czas trwania tego skilla wszystkie fioletowe balony, fioletowe balony mogą być atakowane przez dowolne rodzaje ataku. To jest bardzo ważne, bo zazwyczaj tak nie jest. Wiemy, że fioletowe balony na przykład nie otrzymują obrażeń od ognia. No generalnie jest to... Fioletowe balony są dosyć problematyczne i co może je atakować, a co nie, jest dość restrykcyjne, bym powiedział. Natomiast ten skill, powiedzmy, załatwia nam to, że nie musimy się martwić tym, co, co te fioletowe balony jest w stanie atakować, a co nie, ponieważ on umożliwia dowolnym atakom zadawanie damage'a fioletowym balonom, co jest bardzo, bardzo wygodne. Na piątym poziomie mamy zwiększony speed attack, piątego poziomu jeszcze nie mam, prawdopodobnie długo nie będę miał. Obstawiam, że maksymalny poziom, jaki w trakcie tego meczu uda mi się osiągnąć, to będzie coś około poziomu, e, powiedzmy... Jaki to będzie poziom? Ósmy? Coś około ósmego poziomu, tak, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, czekajcie, może się trochę wstrzymam z wysyłaniem, ponieważ zaraz będziemy mieli właśnie nasze fiolety. I co ciekawe, jest różnica, jaka jest pomiędzy skinem a nie skinem, to jest taka, że z tego, co przeczytałem, będę chciał to przetestować, o ile będę miał taką możliwość, na skinie, może sobie tak właśnie dzisiaj zrobimy, że jedną grę zagram normalną Ezili, a dwa Ezili ze skinem, ponieważ zazwyczaj gram normalną Ezili, więc teraz jak więcej zagram Ezili ze skinem, to moim zdaniem to będzie względnie sprawiedliwe. W każdym razie z tego, co się orientuję, to skill Ezili na skinie Od razu niszczy fioletowe balony na ekranie. Także to jest, <laughs> brzmi całkiem O P. Sam jestem ciekaw, jak to działa, bo nigdy tego nie zauważyłem, żeby, żeby to faktycznie tak funkcjonowało. Może, mówię, może to moja nieuwaga, też wszystkiego o tej grze nie wiem. E, także bardzo chętnie to przetest-, przetestuję. Jestem właśnie, mam nadzieję, że jak będę grał y, tym skinem, to że ktoś mnie zraszuje fioletowymi balonami, bo no, myślę, że to by było całkiem ciekawe. Dobra, póki co nasza sytuacja nie jest najgorsza, mamy nekromantę, on gra oczywiście strategią z zamrażającą małpką oraz z, e, tutaj z Dartling Gunem. Ale spoko, wydaje mi się, że jako tako powinniśmy sobie z tym poradzić. E, czy ja chcę postawić kolejną pla- plantację? Postawmy sobie dwie plantacje, pewnie, że tak. No i zaraz możemy pójść pod, myślę, że jakieś zero dwa trzy upgrade, czyli farma pod marketplace. Generalnie ulepszanie pod marketplace jest całkiem spoko, bo em, jak ulepszacie farmę, już to pokazywałem na, chyba na poprzednim odcinku, pod dolny tier, ojejku, to jest jeszcze Spike Factory. Najgorsze, no, nie lubię tego połączenia, nie lubię tego połączenia. Spike Factory zawsze gwarantuje taką sporą elastyczność, jeśli chodzi o defensywę. Ciężko jest się prze-, przebić po prostu przez Spike Factory, wiadomo, głównie chodzi o skilla Spike Factory, który no, co by nie mówić, przykrywa spajkami całą ścieżkę i przez to jest się naprawdę trudno przebić. No ale cóż, zobaczymy. Albo ja nie umiem, bo to też jest tak, wiecie, ja mówię, ja oceniam wiele rzeczy z mojej perspektywy, a może się okazać, że jak jest tu jakiś dużo bardziej doświadczony gracz, to on łapie się za głowę i co, co, co ja gadam, nie? Dobra, mamy poziom siódmy i tutaj mamy totem, który generalnie y, gwarantuje jednostkom w zasięgu, z tego co rozumiem, e, detekcję camo, ekstra przebijalność, dodatkowy za zasięg, e, zwiększa attack speed, zwiększa prędkość pocisków i dodatkowo wzmacnia magów. I on nas kosztuje dziesięć żyć. Użycie go kosztuje dziesięć żyć i, tak jak mówię, on dodatkowo wzmacnia magów. Natomiast jeżeli bym grał skill, e, skinem, to użycie tego skilla kosztuje mnie tylko pięć żyć, nie dziesięć a pięć. Nie dziesięć żyć, a pięć, ale nie otrzymuję wzmocnienia do magów. Pozostałe boosty otrzymuję takie same, z tego co się orientuję, natomiast nie otrzymuję wzmocnienia do magów i dodatkowo, poza brakiem otrzymania wzmocnienia do magów, em, zyskuję zamiast tego zwiększony damage ezili do Moabów, z tego co się orientuję. Czyli jest to takie, wiecie, nie boostuję magów, ale, ale dostaję wię-, większy damage do... Okej, wydaje mi się, że nie wiem, ale sądzę, że jestem w stanie to raczej wybronić bez większych problemów. Okej, fioletowe balony. O, ukrył tam... On mnie tym może pokonać.
Skubany. A nie, to chyba to zwykłe. Ej, mega fajna gra. Nie, myślałem, że on ukrył opancerzone ceramiki, ale wydaje mi się, że nie ukrył op- żadnych opancerzonych ceramików, tylko to były ze sterowca. Mogłem skilla szybciej odpalić i w ogóle mogłem zagrać totemem. On naprawdę, totem gwarantuje mega duży boost. Szczególnie jeżeli gracie magami. Dałby mi fajny boost do maga, może dzięki temu bym to wygrał, ciężko stwierdzić. Szkoda, że przegrałem, ale też nie jestem specjalnie zły, bo teraz jest względnie początek sezonu i tak mówię, to B F B Colosseum jest na ten moment dosyć... Eh, po prostu stanowi dla mnie pewnego rodzaju wyzwanie, e, no bo mam wrażenie, że większość osób, które były w Z M G Superdome w poprzednim sezonie, aktualnie jest w B F B Colosseum, przynajmniej ja tak mam. Byłem w poprzednim sezonie w Z M G Superdome, teraz jestem w B F B Colosseum, więc wszyscy, którzy mieli podobną ilość pucharków co ja, no to spadli na, na ten sam poziom, więc poziom wydaje się być po prostu wyższy. O, o wilku mowa. <laughs> Gramy na gościa z Hall of Masters, okej. Strategia z patem, Dartling Gunem i tak dalej. Znamy tę strategię. Ja wybrałem Ezili ze ski, skinem i zobaczymy. Zapytacie mnie, co do tej strategii, którą gram, jest lepiej wziąć Ezili ze skinem czy bez skina? Ciężko stwierdzić. Naprawdę ciężko stwierdzić. Powiedziałbym, że hmm, jakby, jakbym miał powiedzieć tak bardziej generalnie, Ezili ze skinem jest mocniejsza pod sterowce, natomiast Ezili bez skina jest lepsza, jeśli chcecie wzmacniać magów. A magowie są dość no, istotnym elementem tutaj waszej strategii, bo co by nie mówić, stanowią e, pięćdziesiąt procent jednostek, które są w stanie atakować, nie licząc <laughs> bohatera. Więc nie wiem. Wydaje mi się, że osoby, które grają tą strategią, zazwyczaj biorą zwykłą Ezili. Natomiast tak jak mówię, nie jestem przekonany. Nie jestem przekonany, co jest lepsze. Możecie pisać waszą opinię w komentarzu. Początek wydaje mi się, że tutaj, że może zrobimy jakieś cięcie, bo początek raczej nie będzie się jakoś specjalnie różnił od tego w poprzedniej gierce. Jestem bardzo ciekaw, jak nam pójdzie. Pat w tym miejscu mm, sugeruje, właśnie co on sugeruje? Ciężko stwierdzić. Prawdopodobnie będzie miał łódź podwodną nasz e, przeciwnik. I po prostu ten pad będzie wzmacniał tu jakąś łódź podwodną, może tak shootera? Bo wiecie, w, w tym momencie bardzo by się opłacało postawić tu i tu tak shootera, bo tak jak mówię, pad, jak tylko odblokuje skill, skilla, czyli już na trzecim poziomie, jest w stanie dodać plus jeden damage'a do tak shootera do dowolnej jednostki, bo to jest akurat zwykły pad, więc no to, to, to jest dużo, to jest dużo. My natomiast zagrajmy sobie na spokojnie, zagrajmy sobie naszą Ezili. No i tu opis jest chyba albo taki sam, albo, albo trochę inny niż e, jeśli chodzi o poziom pierwszy, ale z tego co się orientuję, chyba nie ma jakiejś specjalnej różnicy w ataku. E, na drugim poziomie mamy Increased Attack Range, z tego co pamiętam na zwykłej Ezili jest tak samo, czyli również mamy zwiększony zasięg ataku na pierwszym poziomie, znaczy na drugim poziomie. I zobaczcie, trzeci poziom, A Blast of Sound, czyli nie wiem, Blast, nie pamiętam jak to przetłumaczyć, ale coś tam z dźwiękiem, tak? Przebija wszystkie e, fioletowe balony na ekranie. All purple balloons, nie na ekranie, jest tylko przebija wszystkie fioletowe balony i usuwa efekt regrow
Yes.
również z, no z balonów po prostu, więc tak jak mówiłem, tak też to działa. Jak na, należało się, czyli, czyli, czyli z tego, co tutaj jest napisane, to to jest w stanie od razu niszczyć fioletowe balony, więc to w ogóle jest świetny wybór, granie z tym skinem. Dla osób, które mają problem z graniem przeciwko właśnie przeciw, przeciw rushom, które opierają się na fioletowych balonach, a wydaje mi się, że sporo początkujących graczy ma z tym problem, więc moim zdaniem tym bardziej warto zwrócić na to uwagę, bo być może jest to rozwiązanie, którego potrzebujecie, bo wystarczy odpalić skilla i z tego, co rozumiem, możemy sobie sprawdzić. Odpalmy skilla.
Smudge likes
No i co się dzieje?
Who's there?
Czy to pokonało od razu wszystkie te fioletowe balony? Okej, jeśli chodzi o... No właśnie nie wiem. Jakoś tak nie widziałem tego, nie? Może nie rozumiem, jak coś tu działa, bo... Ale no jakoś tak nie widziałem, żebym, żebym od razu pokonał te, te fiolety, nie? Tak dziwnie. Nie kumam do końca, no ale zobaczymy, zaraz, zaraz to sprawdzimy. Zaraz to sprawdzimy, bo coś mi się wydaje, że będzie raszyk na nas. Ciągle nie wiem, co on tu ma, co on ma za jednostki. Jakby miał te zamrażające małpki, to zagrałby e, śnieżnym patem. Dobra, postawmy nekromantę.
Very nice.
Nie ma żadnego rusha. Okej, natomiast on postawił farmę w tym momencie. Ja raszuję go fioletowymi balonami. Bo on postawił farmę, bo ja go nie zraszowałem. Tak to przynajmniej wyglądało. No, czyżby za późno? Mamy go. Tak myślałem. Nie wiem, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę. Dobrze, że zagramy, zagramy sobie jeszcze jeden, e, jeszcze jedną gierkę tym skinkiem, bo ta była dosyć krótka. Ale on idealnie po rundzie jedenastej i dwunastej postawił od razu farmę ulepszoną na e, trzy dwa zero albo minimum na trzy zero zero, bo na, no widziałem na pewno ten trzeci upgrade na górze, czyli plantację. I ja wiedziałem, że w tym momencie on musi nie mieć golda i skoro trzymał tyle golda, to prawdopodobnie spodziewał się, że ja go zraszuję. Przeczekał to, założył, że w rundzie trzynastej już go nie będę raszował. No i w tym momencie postanowiłem go zaskoczyć. <laughs> Moim zdaniem bardzo fajny mecz. Zabawne, że udało się pokonać kogoś z tak wysokiego poziomu, bo w końcu mówimy o graczu z Hall of Masters.
O, za szybko się załadowało, nie mogłem emotki użyć, a nawet nie wiem, jak ta emotka wygląda, bo powiem wam, niedawno całkiem kupiłem ten skin, więc jakoś niespecjalnie miałem okazję, poza tym, że bardzo mi się podoba, serio, uważam, że jest to jeden z lepszych skinów, ogólnie w grze, ogólnie w grze uważam, że jest to jeden z lepszych skinów, mega mi się podoba, to nie miałem zbytnio okazji go przetestować w Bloons Tower Defense Battles dwa. W, tru-, w tej, w, w szóstce jest w ogóle dużo więcej skinów do Ezili, ale tak jak już wspominałem i powiem to jeszcze raz na wszelki wypadek, w szóstce nie ma różnicy pomiędzy bohaterem ze skinem a bez skina, w dwójce jest. W tej części bohaterowie ze skinami się różnią. Sub-, często są to subtelne różnice, ale jednak na tyle istotne, że czasami do niektórych strategii bardziej pasuje bohater ze skinem, a do niektórych bardziej bez skina. Także uczulam na to, przeczytajcie sobie po prostu, co robią wszystkie e, umiejętności. Łatwo można sobie, wiecie, łatwo można do tego uzyskać dostęp, bo wystarczy sobie, że w ekranie wybierania bohaterów klikniecie tam, gdzie sprawdzacie wszystkich bohaterów, jakich macie, z-, że sobie klikniecie na jakiegoś bohatera i możecie wtedy przeczytać wszystkie jego umiejętności. E, i, i, i po prostu na zasadzie porównywania. <laughs> Na zasadzie porównywania można to sobie zrobić. Możecie też wpisać na przykład Bloons Tower Defense Battles dwa ezili w wyszukiwarce i tam będziecie mieli też e, opis e, poszczególnych umiejętności. I też możecie sobie porównać, na przykład zrobić screena umiejętności albo otworzyć dwie zakładki. Na jednej zjechać sobie do skina, a na drugiej zjechać sobie do, e, wiecie, do, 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 do podstawowej, do podstawowego bohatera. I generalnie wiem, że na tej takiej bloonsowej Wikipedii to jest y, osobna zakładka na skin i osobna zakładka na, y, na brak skina. <laughs> Także no myślę, że sobie poradzicie, no come on. <laughs> Mówię, wiecie, mówię, mówię tak, jakbyście byli, nie wiem, nieobyci totalnie z używaniem komputera. Wiecie, o co chodzi. Jak czegoś nie wiecie, to po prostu tego szukacie w internecie. No i generalnie także, także można znaleźć, można znaleźć rozpiskę tych, tych skinków. Chyba że macie problemy z językiem angielskim. Znaczy nie rozpiskę skinków, tylko ro-, rozpiskę po prostu umiejętności z i bez skina. Chyba że macie problem z językiem angielskim, ale to zawsze możecie sobie do tłumacza wklepać. Myślę, że z tym też nie będzie problemu. Chociaż z jakością tego tłumaczenia bywa różnie, to jednak ogólnie nasz przeciwnik gra strategią armata. Nie podoba mi się to, bo to może być dosyć mocne przeciwko nam. No zobaczymy. Na pewno to jest strategia, która ma dosyć spore problemy, a przynajmniej z moich wiadomości tak wynika, że ma dosyć spore problemy w early game'ie, natomiast tutaj w żadnym razie nie widzę, żeby nasz przeciwnik miał problem w early game'ie, co mi się nie podoba.
Bo to oznacza, że cóż, <laughs> trzeba zaktualizować własne wiadomości. <laughs> Bo coś, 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 coś nie za bardzo ma, widzę, że, żeby przeciwnik miał jakiś problem. No dobra. Tutaj wróćmy do naszego, naszej postaci, naszego bohatera. Jeżeli chodzi o czwarty poziom, to nie ma w ogóle różnicy między skinem a nie skinem, czyli tu generalnie otrzymujemy możliwość atakowania jednocześnie kilku balonów. Zwiększa się ilość balonów, z tego co rozumiem, po prostu, które jesteśmy w stanie zaatakować. Trochę taki środkowy upgrade do, yy, do Glue Gunnera. Tak mi się to <laughs> przynajmniej kojarzy. Powiem wam też, że mega fajnie mi się gra, budując najpierw plantację. Jak zazwyczaj najpierw grałem, jak oglądaliście serię do Hall of Masters, z drogi, z drogi do Hall of Masters w sezonie poprzednim, czyli w sezonie dziewiątym, to na pewno wiecie, że ja zazwyczaj grałem inaczej, czyli grałem, stawiałem dwie farmy dwa zero zero, natomiast granie najpierw plantacją jest bardzo, bardzo... jest bardziej elastyczne? Nie wiem, jak to powiedzieć. Zobaczcie, teraz trzymam sobie tę jedną plantację i w ogóle nie muszę martwić się goldem, bo praktycznie zawsze mam wystarczająco golda. Ciągle raszuję przeciwnika, mogę sobie wbić większy przychód niż poprzednio, jak grałem dwoma farmami. To jest runda, którą albo musimy zboostować, albo odpalić Wall of Fire. Ja w tym momencie chyba to po prostu zboostuję, chociaż i tak prędzej czy później to Wall of Fire muszę kupić. Więc w sumie może lepiej było jednak kupić najpierw Wall of Fire, no sam nie wiem. <laughs> W sensie zamiast zmarnować boosta, zwłaszcza że zaraz runda jedenasta. I moim zdaniem no przeciwnik może nie omieszkać e, próbować mnie zraszować, przynajmniej na jego miejscu prawdopodobnie bym próbował. Chociaż no właśnie pytanie, czy, czy bym próbował, mając z tyłu głowy, że ja gram taką, takim, a nie innym bohaterem. No i dobrze, jak to działasz? Aha, dobra, rozumiem, to zdejmuje... Okej, to nie niszczy... Okej, to nie niszczy wszystkich balonów. Rozumiem już, jak to działa. To po prostu zdejmuje ten efekt e, fioletu z balonów. Czyli od razu przebija e, ten fiolet. Okej. Okej. Ale nie niszczy automatycznie tych balonów. To by było zbyt O P, gdyby to, wiecie, automatycznie niszczyło te balony <laughs> wszystkie. Tylko to po prostu zdejmuje fiolet. Okej. To i tak fajne całkiem. Chociaż z drugiej strony...
Smudge like.
No bo wiecie, na przykład jak, jak zdejmę ten e, fiolet z balonów, to już ma, ognisko maga jest w stanie te balony, które jakby fiolety rozbijają się na, e, na balony różowe, jeżeli się nie mylę, no to już taki mag jest w stanie ogniskiem je atakować, więc powiedzmy, że rozumiem, jaki, jaki to ma sens. Oj. Niepotrzebnie sprzedawałem, w ogóle nie... W ogóle nawet nie wiem, czy jest potrzeba, żebym ja cokolwiek tu robił tego typu.
Bardzo dużo go kosztowało coś takiego, nie wiem, czy to miało sens, tak? Ale jeżeli on mnie tak będzie rushował, lepiej jest postawić marketplace'a, bo jest więcej wart przy sprzedaży, zobaczcie. Mimo że wydajecie na niego mniej golda, jest więcej wart przy sprzedaży. Co wynika z tego, że żeby zbudować marketplace, musicie tutaj kupić drugi tier, a drugi tier powoduje, że sprzedajecie farmę za trochę więcej niż bez tego drugiego <laughs> tieru, no po prostu. Okej, natomiast ja myślę, że on jest do zraszowania. Jestem bardzo ciekaw, jak na przykład poradziłby sobie z może czymś takim. Zróbmy taki skromny rush. I zobaczmy. Okej, no regrow nie ma sensu w momencie, w którym faktycznie, w momencie, w którym on ma środkowy upgrade, e, no po prostu ulepszył armatę, spoko. E, w momencie, w którym on ma środkowy upgrade Monkey Village, a ma, i to widać od razu, kręcą się te dwie antenki, więc ma drugi tier na środku, a pierwszy tier na środkowej ścieżce już powoduje, że jakby w zasięgu Monkey Village efekt regrow nie działa, więc w pewnym sensie wysyłanie regrow jest bez sensu, było, było na niego bez sensu. Muszę się na pewno przygotować na tutaj ewentualne rushe. Zobaczmy, jak z naszym bohaterem. I tutaj macie totem, zobaczcie. Totem, który daje Camo Detection, Extra Pierce, to są takie same bonusy jak ten bez skina. Natomiast tutaj macie, że Ezili ze skinem get, gets additional attack speed and Moab damage if in range, czyli dostaje extra damage do Moabów nasz bohater. Gdzie w przypadku Ezili bez skina, bez skilla, znaczy bez skilla, bez skina, ta druga część, czyli to, jest zamienione na boosta do magów. I co też ważne, ten totem zabiera tylko pięć żyć, a nie dziesięć. Więc de facto możecie go użyć tak naprawdę więcej razy, bo zabiera mniej życia. Także to też myślę, że warto zaznaczyć. Dobra, on odpalił, użył skilla. Okej, ja chyba po prostu odpalę kolejnego, bo on nie będzie miał teraz skilli, bo przed chwilą wszystkie zużył, a w ogóle go to pokona. Okej, fair. Fair. <laughs> Także tak naprawdę w ogóle jak się zastanawiacie właśnie nad różnicami pomiędzy skinem a nie skinem, to myślę, że warto się, się zastanowić przede wszystkim nad pierwszymi siedmioma poziomami, bo mam wrażenie, czy dziesięcioma, bo zazwyczaj gry tyle trwają. Rzadko kiedy gracie jakiś mega długi late game, najczęściej najważniejsze jest tylko kilka pierwszych poziomów. Możemy sobie jeszcze raz na to zajrzeć, także pozwolę wam sobie to pokazać, tylko odbiorę, odbiorę tutaj, nie wiem, bananki, <laughs> zwał jak zwał. Klikam sobie tutaj w Heroesów i zobaczcie, mogę sobie bezpośrednio klikając to, szkoda właśnie, że nie ma takiego porównania, nie? Można by, można by wprowadzić w Bloonsach coś takiego, że moż, tutaj można by zobaczyć na przykład, albo dodać taki przycisk, żeby zobaczyć od razu, jak to wygląda w przypadku postaci ze skinem. E, także tutaj najważniejsza rzecz, czyli skin na trzecim poziomie, generalnie usuwa Pozwala wszystkim atakom, dowolnym, dowolne, atakom dowolnego typu atakować balony e, fioletowe i usuwa efekt regrow i to trwa dziesięć sekund. Natomiast w przypadku skina e, mamy, że od razu zdejmowany jest efekt, e, od razu zdejmowany jest fioletowa warstwa i jest regrow property również e, wyłączone. Także, także tak to wygląda. Tutaj te dwa upgrade'y na czwartym i piątym to jest chyba to samo, czyli tu macie większy range, tu macie większy speed, natomiast na skinie tu macie... A nie, okej, czyli tu macie większy obszar ataku, a tu macie większy speed. Na szóstym macie zwiększony damage faster, okej. Tu macie nie tyle zwiększony damage, chociaż można to rozumieć jako zwiększony damage. Po prostu balony, które są pod wpływem klątwy, szybciej dostają damage. Tak to rozumiem. I przez dłuższy czas są pod wpływem klątwy, natomiast tutaj damage over time last, no to jest to samo. No i na siódmym poziomie macie te różnice, tak jak mówiłem, w totemach. Jeden kosztuje dziesięć życia, drugi pięć. I tutaj mamy, tutaj mamy wzmocnienie magów, to jest ta różnica, natomiast tutaj mamy wzmocnienie samego bohatera, tak przynajmniej ja to rozumiem. E, tu na ósmym poziomie bez skina macie zwiększony damage do Moabów. Okej, i tu na ósmym poziomie mamy też zwiększony damage do Moabów. Tu macie chyba to samo na dziewiątym poziomie. Do dziesiątego poziomu to nawet nigdy nie dobiłem, więc w sumie tak mi się wydaje, więc do tej pory przynajmniej jak grałem, także jeśli chodzi o grę Ezili, więc też nie ma się nad tym, wydaje mi się, co aż tak bardzo zastanawiać. Ale oczywiście warto to sobie przejrzeć, szczególnie jeżeli rozważacie grę ze skinem lub bez. Ode mnie to tyle, bardzo wam dziękuję za uwagę, dajcie znać, co sądzicie o nowym oświetleniu. Życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach, trzymajcie się ciepło, cześć!